Gramy w zatartą piankę z Mają part 2.
Part 2.
O, Part 2, to jest part 2. I ogólnie niektóre pianki są poprzewracane.
No nie wiem.
Mamy kijowe miejsce.
Jesteśmy w aucie, no.
No.
Dobra, to teraz ty pierwsza będziesz.
Wybierała? Nie, jadła. Dobra, wybieraj.
Czekaj, podniosę. Już.
A zasłaniaj się. Zasłaniaj. Ju. Teraz ja pierwsza.
Tak. Już, już. Nie. Żyjesz.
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 Nie żyjesz.
Kurde! Dobra, robimy jeszcze jedną część. A
Dokładamy tylko pianki.
Ogólnie mamy. O, <laughs> mam szczęście, że ich nie wysypałam.
Takie pianki.
No.
Polecamy je. No, wywaliła piankę.
Pokażę, bo ogólnie my jesteśmy na naszym podwórku. O, to jest nasze podwórko.
Może ktoś kojarzy czemu?
Niektórzy osoby mogą kojarzyć to miejsce, niektórzy nie. Ogólnie jesteśmy w aucie, ale dobra, nieważne.
Aucie!
Dobra, teraz ja wybieram pierwsza.
Jestem na morzu.
Jo.
Ju, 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 ju.
Dobra.
Nie. Żyjesz, żyjesz.
A, żyję. Żyjesz.
Żyjesz?
Żyjesz.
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 Żyjesz?
Żyjesz.
Żyjesz.
A żyjesz.
Ja mam różowe, bo nie wiem. Nie, one inaczej.
A żyjesz, żyjesz.
Ja muszę odpocząć. Żyję. Nie, od teraz bierzemy po dwie. Dawaj.
Nie. Dobra, dawaj. Dawaj, bo nam mało zostało. Żyjesz.
<laughs> Twojego wywaliłam?
Nie.
<laughs> Nie wiem.
Żyję?
Tak.
Dobra, mój był ten.
A ten!